Poznajemy dokładnie te miejsca. Grzbiet je czuje. I słychać już jęki. Zorganizowana grupa przestępcza? To rząd Tuska i Bodnarenki. Przez przekręty wprost do oszustwa idzie ona w krajobraz wesoły. Dwie pierdoły, Siemoniak i Rumcajs, trochę z tyłu, jak to pierdoły. Nowoczesność to pełnia szczęścia, praworządność w kontrze z narodem. Dorobiła się Najjaśniejsza. Ma co chciała, niech pluje dziś w brodę. Jak stolica, taka też gmina. Jednakowe w tym bajzlu są wszystkie. Płatni zdrajcy, pachołki Berlina. A Bruksela? Figowy listek.